Witam, ja jestem JJayJoker, a to jest no, kolejny odcinek naszej serii Let's Play LocoRoco. I zaczynamy planszę drugą. Ruszamy do boju. Skopmy tyłki, modzio modzio. Tak, jeszcze a propos, miałem tak, tak, taką ciekawostkę zauważyłem. Jak widzicie, jeżeli jest pojedynczy LocoRoco, to ma takiego jednego tylko dynksa na głowie. Nazwijmy to dynksem, bo nie wiem, jak to inaczej nazwać. Jak tylko zbierzemy jednego owocka, to pojawiają się nam... I drugi jest dynks. Uwielbiam tą piosenkę. <clears throat> Mam nadzieję, że podobał wam się ten pomysł z piosenkami na koniec odcinka. No. Czasami jak gram, to dosłownie nucę sobie te piosenki, co jest bardzo głupie, ale... Wyobraźcie sobie dorosłego faceta, który siedzi i dosłownie na przykład śpiewa sobie to jakieś takie nie wiadomo po jakiemu coś sobie śpiewa. Jak, wygląda jak wariat totalny. Jeszcze, jeszcze się cieszy jak małe dziecko do tego, no. Nie wiem, co ta gra ma w sobie, bo szczerze to... No nie wiem, co, jak to powiedzieć. Dziecinna jest ba i to bardzo. Jeżeli LocoRoco jest dziecinna, to to jest jeszcze bardziej. To, to, to jest przedszkolne wręcz. Ale jest po prostu świetna, fajna jest grywalność. To, co widzicie tutaj, to jest pierwszy przeciwnik, którego spotykamy w grze. Nie znalazłem jego oficjalnej nazwy, ale LocoRoco krzyczy, to jest Mogi. Mogi, Mogi. Tak więc tak go będę nazywać. To jest Mogi. Mogi jest stacjonarną jednostką, to właściwie są takie po prostu spajki wręcz, można powiedzieć. Takie kolce typowe w grach, które się pojawiają. To, co nam robi <laughs> Mogi, jeżeli uderzymy w niego, trafimy na, na Mogi, to LocoRoco dostaje lekkie obrażenia, lekko go odrzuca do tyłu i jakby dwie części LocoRoco odpadają nam. Dwie lub trzy, to różnie bywa i musimy je szybko złapać, ponieważ to nie są takie zdrowe części, tylko one są takie, takie wyglądają na lekko wysuszone i musimy je szybko zebrać, bo inaczej znikają i tracimy je. To jest nasz pierwszy przeciwnik, Mogi. Nie znalazłem oficjalnego imienia, tak więc tak będziemy go nazywać. Ta trawka, którą widzieliście przed chwilą, ten krzaczek, musimy tam postać. LocoRoco się lekko po nim, przy nim pogiba, podrapie się trochę i nam wylatują różne magiczne przedmioty z niego. I mój, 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 mój. Mój moje mogą być znalezione wszędzie. Wszędzie się chowają, wszędzie. I kolejny świetny moment. Nie wiem, czemu lubię te momenty, kiedy te małe loki, roki <laughs> tak latają sobie.
Gra jest naprawdę, jeżeli ktoś czuje się lekko zdołowany, idealna, żeby po prostu odpalić ją, kiedy na, na dworze jest deszcz, powiedzmy, coś wam nie wychodzi, nie wiem, w pracy szef krzyczy, w szkole jedynka, coś w tym stylu. Odpalić LocoRoco i naprawdę nie sądzę, żeby ta, ta żółta, gibająca się kulka nie rozśmieszyła kogoś, nie rozbawiła, trochę humoru nie poprawiła. To jest świetne dla, do tego, naprawdę. I mamy dwadzieścia owocków. To jest gnocchi. Aby go ożywić, musimy mu zaśpiewać ładnie. I to a cappella. Słuchajcie. Tak, LocoRoco często budzi różne istoty żyjące w świecie, w świecie gry, aby je ożywić, aby je, nie wiem, poprawić im humor właśnie i pomagają nam te istoty. Tak, tam widzę, uwielbiam ten moment z tymi kołami, po prostu śmiesznie to wygląda i czasami się lubię tam zatrzymać i pobawić, wybaczcie mi, no. I teraz będzie leć, Adaś, leć! Tak. Dla tych, którzy grają, nie wiedzą jak tam wejść. Kiedy spadamy, przechylamy się na tym takim stoku, trzymając prawy guzik, przytrzymując go. Potem w połowie drogi trzymamy sobie lewy guzik, wtedy LocoRoco jakby ładuje energię i skaczemy na sam koniec, tak aby, ażeby dolecieć do Mój Muja. Troszkę o tej grze wiem, troszkę, niedużo. To są jeszcze pierwsze plansze, tak więc na razie spokojnie. Jeszcze tutaj nie musiałem zbyt dużo, powiedzmy, się przygotowywać. Ale potem będzie już coraz ciężej, naprawdę. Dodatkowo, jeżeli jeszcze jeżeli przejdziemy planszę ponownie, atak, robimy wtedy taki time attack. Mamy różne czasy, przeważnie to jest dwie i pół minuty na początku. Więcej muzyki w Loco House. To jest mniej więcej dwa i pół minuty. I zdobywamy kolejną część do Loco House wtedy, jeżeli nam się uda. Co powie o kolejnej planszy? Wow, olbrzymie drzewo! Zgadzam się. Guziczek? Loko guziczek. I teraz wiecie co robić. Komentujcie, subskrybujcie, używając guziczka magicznego subskrypcji. Na razie.